Jest jedna bardzo ważna rzecz, o której w sumie to powiem Wam szczerze, że nie dowiedziałem się z żadnego innego kanału. Dzisiaj pogadamy nie tylko o samym shifterze od Thrustmastera TH8S, ale porozmawiamy też o jednym ze sklepów, w którym ten shifter zakupiłem. <laughs> I dlaczego powiedziałem o tym, że chcę porozmawiać również o sklepie, gdzie zakupiłem właśnie shifter? Ze względu właśnie na to, pokażę Wam. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Mianowicie chodzi o to, że nie jest to oryginalna plomba. Na wystawionym sprzęcie nie było informacji, że jest to sprzęt powystawowy, zwrot po zwrocie czy cokolwiek takiego. No ja ten sprzęt odebrałem. Zamówiłem go, co ważne, przez internet, co też jest istotne w tym aspekcie, bo jeżeli go sobie odpakujemy i coś mi się nie będzie po prostu podobało, to będę go mógł zwrócić. Dlatego Was też zachęcam do tego, żebyście jednak tego rodzaju sprzęty kupowali przez internet. Gdybym go kupił stacjonarnie, nie zauważyłbym tego w sklepie, to sklep mógłby już na mnie wypiąć dosłownie tyłek i mieć to gdzieś. No i zaczniemy sobie standardowo od unboxingu. No i ta plomba, no tutaj jest ewidentnie, jest naklejona większa plomba na mniejszą, która była wcześniej. Nawet jak sobie to rozetniemy, no to widać tutaj, że to jest naklejona po prostu folia na folię, nie? No i co teraz dostajemy w zestawie? Standardowo dostajemy jakąś kartkę, prawdopodobnie z jakąś instrukcją, z jakimiś tam może dodatkowymi pierdołami, które możemy sobie do tego zakupić. Oczywiście wszystko kieruje nas na stronę Thrustmastera po to, żebyśmy kupili więcej. Ja mam już całkiem sporo rzeczy od Thrustmastera, ale do tego będziemy przechodzili w kolejnych odcinkach, gdzie będę Wam właśnie recenzował te rzeczy, bo już jestem z nimi związany od jakiegoś czasu. Tutaj mamy w opakowaniu najprawdopodobniej jakiś kabelek. I zobaczmy, co tu jeszcze mamy, bo powiem Wam tak, że to wygląda tak jak myślałem. Czyli było już rozpakowane wcześniej. Tutaj jest porysowane trochę nawet i jest po prostu ściśnięte tyrytytką zwyczajnie. No, zapakowali to. Ktoś to po prostu zapakował no, w miarę tak, jak powinno być oryginalnie zapakowane. Ja tą tyrytytkę teraz przetnę. No i nic więcej nie mamy, samo opakowanie zostaje. Przede wszystkim na tym etapie warto jest sobie zobaczyć, czy wszystko jest w porządku, czy nie jest porysowany. Prezentuje się on mniej więcej w taki sposób. Widzicie, no to mamy tutaj taki logotyp Thrustmastera i to wygląda dosyć solidnie. Wydaje mi się, że to nie jest naklejka, to jest jakby trochę wtopione, nie, więc powinno być ok. Tutaj mamy instrukcję, chyba żeby nie wkładać palucha, powinno być pinch point tak zwany, <laughs> czyli nie wkładaj palucha, jak tam sobie gdzieś tam biegi zmieniasz. No i bardzo ważny temat, no to jak to działa. Tego się spodziewałem akurat, że będzie dosyć głośno. Jeżeli ten shifter ze mną zostanie i będę z niego zadowolony, to powiem tak, że wiem, jak to sobie rozwiążę, bo to jest bardzo proste do rozwiązania. Akurat można sobie zawinąć na przykład jakąś tasiemką czy coś takiego, żeby drążek nie uderzał tak mocno o plastik. Dodatkowo z tyłu mamy dwa wejścia. Jedno wejście to jest na USB typu C i możemy sobie na przykład wpiąć bezpośrednio właśnie do komputera, dlatego nie potrzebujecie mieć kierownicy od Thrustmastera, żeby mieć ten shifter, możecie go sobie po prostu kupić, sam shifter mieć i sobie dobrze się tym bawić. Ale możecie też wpiąć to bezpośrednio do kierownicy i wtedy będziecie to mieli kompatybilne ze swoją kierownicą od właśnie Thrustmastera. Tutaj też widzę, że była taśma, ale została zerwana. Także no ktoś to miał, ale zapakował to dosyć dobrze. No mimo wszystko ten kartonik jest na tyle delikatny, że każda rysa na nim wychodzi i dlatego widziałem, że było to już jakby na inną trytytkę zrobione i na tą oryginalną. No i nic nowego tutaj nie znajdziemy. Prócz czego, że całkiem solidny w oplocie kabel USB typu C na USB typu A, więc może się przydać komuś nawet do czegoś innego. No i mamy też ten kabelek, którym bezpośrednio spinamy shifter do kierownicy. To nie jest na USB, to jest po prostu jakaś taka inna końcówka, na tym się akurat nie znam. Najpierw mała przebudowa, bo muszę odkręcić joystick i trochę to zmienić. Na ten moment nie robiłem nic takiego, żeby to sobie fajnie przymocować. Dlatego nie pokazałem Wam, jak to wygląda mocowanie. Ta główka jest tutaj ruchoma, zwykła plastikowa śruba. Nie wydaje mi się, żeby wytrzymała zbyt wiele. Ogólnie tak, na ten moment zamontowane jest to tutaj w taki sposób, ze względu na to, że nie mam jeszcze jakiegoś takiego wspornika, do którego mógłbym to sobie przykręcić. No i jest taka możliwość, żeby sobie tutaj do tej podstawy taki wspornik przykręcić, natomiast na razie takim nie dysponuję. Jeśli chodzi o stojak, to jest to marki Husaro. Myślę, że przygotuję też taki gotowy materiał, żebyście mogli sobie zobaczyć, porównać. Tutaj mam joystick z Farm Sticka, natomiast jakby sama skrzynia biegów, gdyby tu była zamontowana, byłoby ok. Dla joysticka jest to trochę niewygodna sytuacja. Musiałbym sobie chyba to podnieść. Tylko problem jest taki, że mam teraz taki mały dylemat, bo jak podniosę to, no to tutaj mam kabel od skrzyni, a tutaj mam joystick, dlatego tak na logikę to wypadałoby podnieść dosłownie odrobinę biurko, czego uczynić niestety nie mogę. Ale co mogę uczynić, to mogę obniżyć sam stojak, bo on jest też regulowany. No i teraz mi się joystick już jak najbardziej mieści, bardziej wysunąć go w tą stronę, żebym miał więcej manewru, no niestety nie mogę, ale jest to ok. Tak de facto to myślę, że w tym roku całe to stanowisko i tak zostanie przebudowane, bo jak widzicie, nie mam praktycznie miejsca na nic, więc będziemy tutaj myśleć nad tym, żeby coś pozmieniać, nie? Najzwyczajniej w świecie. Ta pozycja jest jak najbardziej ok, ze względu na to, że mam sobie po prostu rękę na podłokietniku, no i mogę sobie komfortowo zmieniać te biegi. Jeśli chodzi o samą stronę internetową, no to mam tutaj też wsparcie, jest jakieś tam sterowniki, pierdoły i tak dalej, trzeba sobie do tego pobrać. Jak to z Thrustmasterem bywa, nie możecie liczyć na jakieś super oprogramowanie, bo takowe nie istnieje, tak na dobrą sprawę. Tak samo wygląda oprogramowanie, mogę Wam pokazać, jeśli chodzi o oprogramowanie do... To jest Control Panel, no i to jest oprogramowanie od kierownicy i od joysticka.
Jak sobie wejdziemy na kierownicę, klikniemy sobie właściwości, no to to jest całe oprogramowanie od kierownicy, czyli no takie dosyć smutne, szare i tak dalej. Chociaż lepsze takie, które działa w takim wydaniu niż na przykład jakieś kolorowe, super fajnie dopicowane wizualnie, ale nie działa. Tak na dobrą sprawę to większość rzeczy i tak ustawiacie sobie najczęściej po prostu w grach. Dobra, jak widzicie, po zaktualizowaniu wszystkich sterowników dostajemy tutaj trzy takie urządzenia, które ja mam akurat w tym wypadku, ponieważ ja mam i Farm Sticka, mam i kierownicę, no i tutaj T500 RS Gear Shift, bo to jest po prostu nasza skrzynia. Jest jedna bardzo ważna rzecz, o której w sumie to powiem Wam szczerze, że nie dowiedziałem się z żadnego innego kanału i warto to poruszyć, ponieważ jakby ten konektor bezpośredni do kierownicy jest tylko i wyłącznie w przypadku konsol. Natomiast do komputerów stacjonarnych musicie to podpiąć tak czy inaczej przez kabel USB, co jest dla mnie szkoda gadać po prostu, że musimy jakby kolejny slot też rezerwować, jeśli chodzi o to USB, bo ja tych urządzeń mam naprawdę bardzo dużo i tych slotów w komputerze właśnie się skończył. Właśnie już nie mamy więcej slotów, jest ostatni zajęty, także jakbym chciał coś nowego podłączyć jeszcze, to nie mam. Ale jeżeli chodzi o tutaj ten shifter, no to w momencie jak sobie wejdziemy do oprogramowania, no to w bardzo łatwy sposób możemy sobie tutaj to wszystko sprawdzić, czy działa. Przede wszystkim jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka, szósteczka, siódemka, no i wsteczny. Jak widzicie, wszystko mi tutaj fajnie działa, także będziemy mogli sobie przejść też do gry i zobaczyć, jak to się sprawuje w grze. Dobra, jeżeli chodzi o jakieś wnioski tutaj związane właśnie z tą skrzynią, to ja już ją sobie, udało mi się skonfigurować ją sobie w Euro Trucku. No i jeśli chodzi o samą jazdę, no to przede wszystkim musimy zapamiętać kilka bardzo istotnych kwestii. Ja może nagram taki dodatkowy odcinek osobny, właśnie jak taką skrzynię sobie skonfigurować. Pewnie nie będzie to idealne, bo nie jestem aż takim super znawcą. Natomiast mam przekładnię dwuzakresową, mamy też zmianę biegu, jeżeli chodzi o zakresy, co jest dosyć istotne, czyli operuję jakby w pełni wszystkimi 12 biegami. No i możemy sobie zobaczyć prawy dolny róg na monitorze, to jest, tutaj Wam też postaram się to powiększyć. Jak widzicie, mamy tak, ogólnie to jest Scania. Scania jest skrzynią, ma skrzynię 14-biegową, co oznacza, że mamy 12 biegów do przodu, mamy dwa biegi dodatkowe, czyli C1, C2, no i mamy wsteczny, czyli w sumie jest tych biegów 15, no ale mówimy o tych biegach do przodu, które się znajdują. Więc mamy jedyneczkę C1, C2, mamy jedynkę, dwójkę, mamy trójkę, czwórkę i teraz muszę sobie wcisnąć przejście na wyższy zakres biegów, czyli F2, sobie ustawiłem to na SimTasku. Mamy piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę, dziewiątkę, dziesiątkę i teraz jeszcze wyżej, czyli F1, jedenastka, dwunastka. Żeby wrócić na środkowe biegi, no to wciskamy jeszcze raz F1, czyli wyłączyć musimy po prostu ten wyższy zakres biegów.
No i żeby wrócić teraz na ten najniższy zakres biegów, to F2 to jest środek, więc musimy wyłączyć F2 i wtedy mamy na samym dole. Skrzynia działa bardzo fajnie, bez zarzutów. Wszyscy mówili też, że taki no, dosyć mocno będzie stukać. No i fakt jest taki, że ona se stuka troszeczkę. Tu się trzeba zgodzić. Co fajne, no to w ETS-ie jak bez sprzęgła wcisnę, wrzucę sobie bieg, to tak, ciężarówka zgaśnie, to po pierwsze, jeżeli będzie miała za ciężko, muszę ją odpalić na nowo, sprzęgło, bieg, no i dopiero możemy sobie na przykład jechać, nie? Ale no jeżeli na przykład to wcisnę sobie tak jak teraz, no i teraz na przykład jak mam manualną skrzynię biegów, no to spoko jest opcja, bo mogę po prostu sobie przegazować ciągnik. Oczywiście też musimy sobie wejść w sterowanie urządzenia. No i tutaj musimy zobaczyć tak. Przede wszystkim chcąc to zrobić, no to mamy tutaj, to musiałbym zrobić, bo tak, do tej pory miałem skrzynię sekwencyjną CVTK, czyli miałem przód, tył, no i z racji tego, że hamulec przy tych pedałach od Thrustmastera działa dosyć tempo, no to wychodzi na to, że przypisał mi się pod hamulcem po prostu, mam przypisane sprzęgło, nie? I teraz to by było właśnie bardzo problematyczne, bo też jak sobie zobaczycie, to mamy tutaj dużo biegów. Mamy jedynkę, dwójkę i też pewnie musielibyśmy mieć przypisane te klawisze do zmiany rzędu biegów, na który po prostu wskakujemy, nie? No do przodu tutaj jak najbardziej spoko mogę sobie pojechać. Natomiast żeby tu wrzucić wsteczny, który jest przypisany tutaj domyślnie, no to już ciężko. Pewnie też trzeba będzie wejść w ustawienia i trochę więcej pokombinować. W farmingu tych ustawień jest dużo więcej, więc znaleźć tutaj teraz skrzynię biegów w tych ustawieniach. Pojazdy, skrzynia biegów. No i tutaj mamy bieg 1, 2, 3, 4, no i mógłbym sobie to przypisać. Mamy sprzęgło, ale to jest nie do tego byśmy chcieli. Thrustmaster i to będzie pewnie tutaj. Mamy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. Zmień grupę biegów właśnie na wyższą, niższą. I to jest też do zapamiętania jak najbardziej. Natomiast czy ja w farmingu będę używał tej skrzyni manualnej? Powiem wam tak, dlaczego nie będę używał tej skrzyni manualnej w farmingu? Może będzie łatwiej po prostu. Właśnie dlatego, że w farmingu te odcinki i ta jazda i te rzędy biegów są o wiele bardziej problematyczne. Ewentualnie możliwość ustawienia tutaj w tej skrzyni biegów, ustawienia sobie ilości biegów, jakie chcemy, czyli powiedzmy 7 do przodu i 1 wsteczny, tak jak tutaj mi skrzynia na to pozwala, byłoby dużo lepszym rozwiązaniem. Natomiast z tego, co tutaj widzę, to prawdopodobnie nie ma takiej możliwości. Mamy przypisane, ale tak, zmień bieg, sprzęgło.
Ewentualnie możemy sobie na przykład zrobić, że wybieramy sobie kierunek jazdy, nie? Czyli tutaj sobie kasuję i powiedzmy, nie wiem, robię sobie jedynkę, dwójkę, czy coś w tym stylu, pod sprzęgłem, ze sprzęgłem też, no i wtedy mi się zmienia, sam sobie zmieniam kierunek jazdy. Jest taka opcja. Jeśli chodzi o takie podsumowanie, więc co warto powiedzieć, jeśli chodzi o ten oto shifter? Jest to dosyć dobra konstrukcja. Ten plastik, on nie jest jakiś cienki, delikatny. Raczej nie powinno Wam się to szybko popsuć. Wątpliwości mam jedynie co do tej śruby mocującej. Ja tutaj mam to na razie przykręcone do rurki, ale będę się starał to jakoś tak zmodyfikować, żeby po prostu no, było to lepiej zrobione. Tak jak mówiłem, docelowo pewnie to stanowisko zostanie przebudowane. No liczę na to, że uda mi się do końca roku gdzieś tam swoje zaskórniaczki uzbierać i to troszeczkę sobie przebudować. No przede wszystkim najważniejszą rzecz, jaką chcę zrobić, to wymienić po prostu biurko. Będę też chciał dla Was nagrać właśnie, tak jak wspominałem, odcinki, które znajdziecie niedługo na kanale i to będą właśnie odcinki, jak sobie skonfigurować tą skrzynię biegów w Euro Trucku, w American Trucku. No i może też zrobię w farmingu, natomiast nie chciałbym za bardzo ruszać ustawień w farmingu, bo tam coś ruszyć to jest tragedia. Ale też będę chciał nagrać Wam odcinek na temat tego Thrustmastera i na temat Simtaska, ze względu na to, że są one już ze mną ponad rok i no mogę coś niecoś na ten temat powiedzieć. A przede wszystkim nie są to moje pierwsze urządzenia do grania w farminga czy w inne gierki, jakie w swoim zakresie posiadałem. Trzymajcie się, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, czy zastanawiacie się nad zakupieniem takiej skrzyni, czy też nie. Do zobaczenia. Hej, hej.